Siemanko wszystkim, z tej strony Jacu, a dzisiaj sobie zagramy 1 na 1. Jest ze mną Szymon, przywitaj się.
Siemanko.
Tak, zrobiliśmy sobie pulę 2 euro i będziemy sobie grać o 2 euro. Tak, jedziemy z tym koksem, dawno 1 na 1 nie było. Jak zauważyliście, ja tylko gram z kuzynem 1 na 1, a teraz wziąłem kumpla. I to bardzo dobrego kumpla, też ma też oczywiście swój kanał. Oczywiście link będzie w opisie, tak? I jedziemy z tym koksem.
Już cię widziałem.
Ups. A ja też.
Na awki tak dobrze nie gram jak na kałachy, ale też coś umiem.
O nie! Ja cię kręcę.
<clears throat>
Dzisiaj tak wyjątkowo bez kamerki, ponieważ <laughs> ja to mówię.
Just because.
Ponieważ przed chwilą wstałem, no i wiecie jaka jest sytuacja, nie? Kurczę, nie umiem trafić.
Widziałem twoją O ty!
Dobra. Skina do AWP nie mam, sprzedałem go niestety, ale...
<clears throat> Weź se mój.
Ty masz skina, nie?
No, gorączkowy sen.
Jedziemy z tym koksem. Pula 2 euro, zawsze spoko.
Tak więc ja mam rangę MG1, Jacek MG2.
No, czyli takie mniej więcej na ten, nie?
Na awki to bardzo nie gram, tylko przeważnie kałaszek. <clears throat> No ale już daliśmy taką mapę, niech będzie.
Jedziemy z tym koksem. Pimpuś, chodź tutaj.
To ty Holdon.
Takie mam... Ostatnio mam jakieś takie... Dostał.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Ale sobie w World of Tanks pograł, a ty?
No, ten już sobie pograł.
Ty nie wyszczeliłem. Też tak niekiedy masz?
Jak?
Że namierzasz, a tu pocisku nie wystrzelasz? To na przykład ja też.
O ludzie, nawet cię nie widziałem. 9, 84, ja cię kręcę.
No.
Dobra, comeback is real. Na spokojnie.
Przecież jest 2-2, jaki comeback, chłopie.
<laughs> Ej, no tak gadam. No nie. Słaba reakcja.
Jeszcze sprawdzę, czy jest SV5 0, dobra jest. Żeby nie było potem. <laughs>
A dobrze, dobrze, że nawet nie ma lagów, nie? Wiesz jak.
No bo... No nie wiem, dlaczego nie ma. Zawsze były, nie? Znaczy dobrze, że nie.
Zawsze, zawsze właśnie były, no.
Ło!
No kurczę, co ja robię? Ja się ciebie opie wychylam.
No widać, że <clears throat> naprawdę spałeś.
No.
Nierozgrzany w ogóle. Ale wiecie, to jest mapa terrorystów, więc spokojnie.
Nierozgrzany. Właśnie. Mapa Tero.
To skupienie.
Nie ogarniam CS-a.
Ja też nie.
Te skupienie normalnie...
Kaście to słyszę. No właśnie.
O!
<clears throat> O, Jacu, możesz wrzucać na YouTube'a, bo Ace'a zrobiłeś.
Dobra, wezmę sobie... O, właśnie, no.
No.
Demka od widzów. <laughs>
Czemu jak też jest?
Matko, ale ten skin do awki taki serio dziwny. Taki emo.
To ładny, nie? Ładny czy nie według ciebie?
Taki emo jakiś taki... Nie, taki średni. Najlepszy to jest chyba Redline.
Nie, najlepszy
O, słyszałem cię. Gdzieś cię słyszałem. Ale gdzie to nie wiem.
to jest najlepszy, nie?
Cholera. Gdzieś tu jest. Jaki zit! O nie!
Na błędach się właśnie wygrywa. Aj, aj, aj.
Podskoczył w podskoku.
Zaryzykowałem.
Tam na tę wieżę by się mogło iść dostać. Wydostać.
Co?
Tam na tę wieżę by się mogło dostać. Da się tam dostać? Na tę wieżę.
Możemy sprawdzić po końcu meczu.
Ale nie powiem, ale ma takie lekkie klatki. Nie wiem, taki tak lekko klatkuje, bo mi się wydaje.
Hashtag Bandicam.
No właśnie, Bandicam to...
Przyjdę do Jacka kiedyś, to <laughs> ogarnę mu OBS-a. To nie Jacek?
No właśnie, OBS to... Niby dobry.
Ja też teraz OBS-em nagrywam. Klatek nie ma. O, z drabinki strzeliłem. To nie było mądre.
A się tu się szczaił!
Jacek, Jacek, wiesz, że ja tupałem jak nie wiadomo co.
Co?
Masz ty włączony ten volume?
Mam włączone właśnie.
<laughs>
I no mam cicho właśnie. To jest to, że mam cichutko jak...
Żeby nie przegłuszała cię gra, a?
A.
Aj! Znów nie oddałem strzału, właśnie. Nie umiem tak...
Fast reaction.
Co?
Fast reaction. Szybka reakcja.
No. Chyba.
Nie wiem skąd ty mi się kurde wychylisz. To jest takie...
To jest to, że to jest ta większa mapa Lego, wiecie? I to nie jest takie proste.
I akurat wybraliśmy na awki.
Zagrajcie. No, zagrajcie
Ja cię nie...
sobie z jakimś kolegą 1 na 1.
Nie słychać się.
Jak to nie?
O teraz, no. No tak się...
Zagrajcie sobie z takim kolegą <clears throat> 1 na 1.
No.
Będziecie wiedzieli, jak to jest.
Właśnie też na takiej...
Ja nie mogę, po co ja tak wychylam? Kurde mol.
Nie wiem właśnie tak.
Tu jest do 16?
Ta. No i 2 euro incoming.
No jest coming, ale nie teraz jeszcze.
No. Coś czuję, że comeback zrobisz.
Cholera.
No stop. Dawaj no stop. Chłopie, serio na zoomie.
Po co no scope? <laughs> A po co no scope?
Serio.
Nie będę ci oddawać rundy. Ah, ludzie.
<clears throat>
Jedziemy z tym koksem, matko. Serio wyrównany mecz. MG1, MG2. We must win. Właśnie, musimy wygrać. Kurde. Ała!
Aj, nie wiedziałem, w którą stronę pójdziesz.
Tak jest. Comeback is real. Remis znowu.
Co muszę spinnerem zakręcić. Pochwalcie się w komentarzach, czy macie spinnerka. Ja mam, Jacek też ma.
Spinner.
Jacek?
No dobra, to lepiej nie kręć tym spinnerem, bo ci coś nie idzie.
Bo Jacek ma autyzm.
<laughs>
A Jacek musi mieć. <laughs> To nie?
No. No pewnie. Gdzieś ty się tam czaił, hopie.
O?
Było cię widać, hopie. <laughs>
Aj, aj, aj. <clears throat> A ja mam plan, a mi nie wychodzi. Teraz mi wyjdzie.
Ło, <laughs> ło matko! 9 HP. <laughs> Chyba w nogę trafiłeś. <laughs>
Wiem, net obie.
Ja nie mogę, co to było?
No, skąd ty wiesz?
O! No skąd ja wiem, chłopie, co? Normalnie.
SV Cheat 0? Bo jest włączone. Tak więc 2 euro.
Po prostu się obudziłem, tak więc no. Nie no, jeszcze może wszystko się zdarzyć, nie? Kurczę, teraz nie trafiłem.
Co?
Teraz nie trafiłem. I no scope.
Trafiłeś, mam loa. No ja... Nie da się grać.
No teraz coś, kurczę, za dobrze idzie. Aż za dobrze.
Szkoda, że tak na mixach nie szło.
<laughs>
Które graliśmy wczoraj. Nie, wczoraj nie graliśmy.
Na dole gdzieś jest.
Dlaczego sądzisz? Że jestem gdzieś na dole.
Oj, jaj, teraz usłyszał kroki.
A, słyszałem.
Oj, jaj, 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 jaj. Dobra, szybko to kończymy.
17:12 jest.
Namierzasz gdzieś z tej AWP-ki, nawet nie wiem gdzie.
Kurde, muszę się podrapać po nosie.
Oż, nie zdążyłem.
Widziałem cię, kantem oka.
Nie zdążyłem trafić. No ludzie, złoci.
Refleks szachista.
Ha.
Comeback is real.
Comeback is not real. Oż nie.
Pewien?
Oż ty! Se włączył teraz pewnie SV Cheats.
No, tak, tak.
No.
Goda plus...
Gadam ci, to jest strasznie wyrównane, nie?
To jest to, że to jest mecz wyrównany. I że to jest mecz o 2 euro.
No.
No, nie wierzę, zaraz coś tu rozwalę.
Nareszcie. <laughs> Tylko nie fidget spinnera.
Szybko. Spinerek. <laughs> XD.
<laughs> Full control. 4 rundy.
Ale bardzo wyrównane, nie?
No, strasznie wyrównane.
A z Karolem to ile tam ci wychodziły? Ile tam ci?
No tak on raz on wygrywał, raz ja, nie? Tak zależy, raz... Ale najwięcej to było remisów, nie? Gdzieś ty jest, opie, ty się czaisz pewnie gdzieś.
Ale zaryzykowałem teraz. Jak chcecie, to możemy zrobić, że 1 na 1 z dwóch perspektyw, że u mnie i u Jacka, co nie Jacek?
Oś. No, z dwóch perspektyw.
Tam napiszcie w komentarzach.
Można. Kurde. Szymon, gdzie jesteś?
Kupie. Ty, ty, ty. Słyszałem cię.
Kurde, ja tu nic nie widzę, serio.
Tak żółto trochę, nie?
No nie wierzę w to.
No nie.
Dobra, GG. Tak jest. 2 euro ląduje u mnie. <laughs> No.
No nie.
Dobra, dobra. Dzięki bardzo za oglądanie. Także takie na szybko 1 na 1. No i co? Trzymajcie się. W opisie macie link od Szymona do kanału. No i papa. Nara.
Cześć.